Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to troszkę inny odcinek, odcinek informacyjny, bo pojawi się w końcu długo wyczekiwany maraton na czołg premium. Wiecie o tym, że takie maratony już wcześniej były, można było wygrać UZS 111, można było T34/3 wygrać, Toga, chyba Dicker Maxa, no było tych czołgów troszeczkę, czy Super Pershinga chyba nawet, było tych czołgów troszkę do wygrania w ten sposób, do zdobycia właściwie w ten sposób, no i po długiej, długiej przerwie mamy w końcu maraton i tym razem jest to maraton na T44/100. T44/100 jest to ósmytonowy czołg premium średni radziecki. On się różni od 4/4, no powiedzmy szczegółami, ale taką najbardziej widoczną tutaj różnicą jest to, że ma tutaj takie boczne fartuchy, które ochraniają przed pociskami kumulacyjnymi. Czołgiem jeszcze nie jeździłem, więc nie jestem go w stanie ocenić, natomiast myślę, że część z Was widziała go w czasie streamów z Gamescomu. Mogę powiedzieć, że od 1 września będziemy mogli ujawniać informacje na temat tego czołgu, bo dostaniemy znowu tutaj namiary na specjalne konta i będziemy mogli tymi czołgami się troszkę wcześniej pobawić, żeby przedstawić Wam swoje spostrzeżenia i przemyślenia na temat tego czołgu, ale wracając do samego maratonu. Maraton ma się rozpocząć 17 września w sobotę od godziny 7 rano i trwać do środy do <laughs> środy 19 października do 7 rano, więc będziemy mieli troszkę ponad miesiąc nawet na to, żeby ten czołg zdobyć, tyle że muszę powiedzieć, że wymagania są dość wyśrubowane. Zobaczcie, mamy przede wszystkim, żeby wygrać czołg i miejsce w garażu, musimy zdobyć 8 żetonów misji, czyli po jednym żetonie z każdej nacji. I teraz zaczyna się problem taki, że aby zdobyć tutaj, gdzie to jest napisane, aby zdobyć żeton z misji, o tutaj mi uciekło, żeby zdobyć żeton z misji, potrzeba zdobyć 150 tysięcy punktów uszkodzeń i zniszczyć 150 pojazdów, czyli to jest dość znane warunki, takie były kiedyś też w innych czołgach premium, natomiast trzeba wziąć pod uwagę to, że w tym momencie jest więcej nacji po prostu w wocie, no i zrobienie tego dla 8 nacji może być po prostu problemem, bo to po prostu może zająć zbyt dużo czasu według mnie. Za chwilkę Wam powiem dlaczego i za chwilkę przedstawię Wam to dokładnie na liczbach, więc musicie zdobyć na każdej nacji, czyli na ZSRR, Niemcach, USA, Francji, Wielkiej Brytanii, Chinach, Japonii i Czechosłowacji musicie zdobyć te wszystkie żetony. Przy czym jeżeli jakiegoś żetonu nie będziecie mieli, a będziecie chcieli posiadać ten czołg, to możecie sobie dokupić dany żeton. To nie jest tu, zwiniemy sobie to. Zwiniemy sobie, możecie sobie dokupić pojedynczy żeton za 7 euro. Oczywiście Wiadomo, o co chodzi, jak chodzi oczywiście o pieniądze, więc tutaj WG w ten sposób postępuje. To zresztą można było robić wcześniej, czyli w tych wcześniejszych maratonach, że jeżeli nie wykonaliście jakiejś tam części tej składowej maratonu, to mogliście sobie taki żeton dokupić i zdobyć taki czołg. Oczywiście czołg będzie też dostępny w sklepie premium zwyczajnie. Za 99 euro będzie można go kupić razem ze złotem, załogą na 100% i różnymi bonusami, lub sam czołg za 49 euro, czyli jak na czołg 8 tieru premium naprawdę drogo, natomiast weźmy pod uwagę to, że po prostu przez ten miesiąc można zrobić sobie 2 czy 3 żetony i wtedy ta cena oczywiście zostanie odpowiednio pomniejszona. No a teraz przejdźmy troszkę do matematyki, bo myślę, że to jest dość ciekawe i to pokażę Wam, czy ten czołg w ogóle warto robić. Połączymy sobie tutaj na wot Live, gdzie są moje statystyki dla mojego konta i włączymy sobie kalkulator, tak? I tutaj na tym kalkulatorze policzymy sobie, ile ja grając musiałbym grać, żeby ten czołg zdobyć. No i tak, jeżeli mamy 8 nacji, tak? Pomnożymy to razy 150 tysięcy, 150 tysięcy obrażeń, to wychodzi nam 1 200 000 obrażeń trzeba zadać przez te 30, liczymy 2 dni, tak? Całe 1 200 000 obrażeń. Weźmy ostatnie statystyki, nie bierzmy całego konta, bo wiadomo, że tam na początku każdy troszkę gorzej grał, uczył się i tak dalej, ale weźmy za ostatnie 30 dni, bo to myślę, że jest najbardziej miarodajny wskaźnik, więc ja robiłem 2028 średniego damage'u. Podzielmy sobie te 1 200 000 przez tą wartość, którą robiłem, i okazuje się, że żeby zrobić cały ten damage, który potrzebuję, muszę zrobić prawie 600 bitew, tak? Prawie 600 bitew, czyli 591 bitew i weźmy teraz, pomnóżmy to przez, dajmy na to 7 minut, tak? Czyli standardowo mniej więcej tyle bitwa trwa. Jedne troszkę krócej, drugie troszkę dłużej, ale z tego, co WG ujawnia, około 7 minut trwa jedna bitwa, więc sobie to pomnożymy razy 7 i wychodzi nam 4142 minuty, tak? Podzielimy przez 60, 69 godzin i teraz przez 32 dni, tak? I wyjdzie nam około 2 godzin i 15 setnych godziny, czyli 15 setnych godziny, no to dajmy na to, że będzie to jakieś tam 10 minut, tak? Czyli 2 godziny z małym hakiem około będziemy musieli poświęcić na to, żeby przy moich obrażeniach zrobić same obrażenia i są same obrażenia, do tego jeszcze dochodzą oczywiście fragi, których też trzeba zrobić po 150 na każdej nacji. Policzymy sobie, ile to będzie we fragach. Czyli mam 2 godziny z małym hakiem na obrażenia, a teraz zobaczymy sobie fragi. Potrzebujemy 150 fragów razy 8 to jest 1200 fragów. Podzielimy sobie to Podzielimy sobie, tutaj jest 1,36 moja średnia fragów, tak jest. Tam wychodzi 882 bitwy na to, żeby zrobić fragi. Pomnożymy sobie to, nie pomnożymy sobie. Tak, pomnożymy sobie to przez 7 minut i podzielimy przez 60. Będziemy mieli 102 godziny, a 102 godziny to już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo grania. No i przez 32 dni to powiedziałem 3,20, czyli to już jest 1/5 z godziny, powiedzmy 3 godziny 10 minut, tak? No to trzeba powiedzieć, że tu już zaczyna się naprawdę robić bardzo, bardzo dużo. Nawet jeżeli macie dość dobre statystyki, tak jak ja, to po prostu może to być zwyczajnie problemem. Oczywiście tutaj w te 30 dni wliczają się też bitwy na niskich tierach u mnie, bo wiecie, że sobie lubię takimi lolkami czasem pośmigać, czy jakimiś szóstkami, czy piątkami. Jeżeli skupiłbym się na dychach, to na pewno te wskaźniki byłyby trochę wyższe i można by to zbić pewnie o jakieś 30 minut. Natomiast to i tak jest cały czas dużo. To musielibyście codziennie przez te 32 dni grać po te 2,5 godziny czy 3 godziny po to, żeby nabyć. A jeżeli macie trochę słabsze statystyki, to jeszcze nawet dłużej, tak? Więc tak myślę, że ten czołg będzie naprawdę do zdobycia dla bardzo, bardzo, bardzo wytrwałych albo po prostu dla osób, które zwyczajnie zrobią kilka misji, a resztę żetonów dokupią, jeżeli chcą bardzo posiadać ten czołg. Na temat samego czołgu się nie wypowiadam, tak jak mówię, na razie powinniśmy konta dostać jutro, myślę, i 1 września będziemy Wam mogli pokazać ten czołg, więc zapraszam do mnie na stream 1 września, to się tym czołgiem troszkę wieczorem pobawimy, natomiast na pewno filmik z jakiejś niezłej bitwy i opisu czołgu będzie u mnie na YouTubie. Przemyślenia na temat tego eventu zostawiam Wam już naprawdę. Powiedzcie, czy uważacie, że Wam się opłaca grać przez 32 dni po 3 godziny po to, żeby, czy 3 godziny i więcej nawet, po to, żeby zrobić taki czołg, bo myślę, że w tym momencie te warunki są troszkę przesadzone. Jeżeli by to było 6 nacji, 5 nacji, to tak, ale 8 nacji po 150 fragów, po 150 tysięcy damage'u, to będzie tak naprawdę już nie maraton, tylko po prostu jakaś totalna katorga, więc moje zdanie znacie. Ja bym chciał poznać wasze, więc napiszcie w komentarzach, co na ten temat myślicie. Dobra, tyle w tym odcinku. Taki, tak jak mówiłem, informacyjny link do opisu eventu macie tutaj pod filmikiem. Tam możecie zajrzeć, a ja zapraszam Was za 2 dni na kanał i będziecie mogli zobaczyć sobie to T44-100 w akcji, żeby samemu ocenić, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Dobra, trzymajcie się, cześć.